Witam na kolejnym spotkaniu z panem Igorem Witkowskim. Tym razem chcę zapytać o przyszłość w kontekście historycznym, czyli no już mniej więcej wiemy, co się wydarzyło w przeszłości. Mamy przynajmniej przesłanki takie, co się działo od czasów prehistorycznych, poprzez naszą nowożytną cywilizację, poprzez cywilizację technologiczną, do której nie potrafimy, czy może ten aspekt technologiczny, do którego nie potrafimy dojść, gdzieś nasza nauka oficjalna skręciła nie w tą stronę, co trzeba. Proszę powiedzieć, jak w takim kontekście wygląda nasza przyszłość? Jak pan to widzi?
Na krótką metę widzę to źle, dlatego że nasz świat, a przynajmniej cywilizacja zachodnia, zabrnął w ślepą uliczkę. Nie ma w ogóle w naszym świecie, jakby ktoś spojrzał na to z góry, gdzieś z jakiejś wyższej, dalszej perspektywy, to pierwszą rzecz odnośnie naszego świata, jakoby zobaczył, oni by zobaczyli, a czego ludzkość nie jest w stanie zobaczyć w ogóle, to jest to, że w tym świecie nie ma rozwoju w ogóle. Nie ma rozumienia, czym jest rozwój, dlaczego go nie ma w ogóle. W ciągu ostatnich 5 lat, od jesieni 2008 roku, produkcja na przykład przemysłowa w Unii Europejskiej spadła średnio o 7%, ponad 7%. To jest świat stagnacji i to jest właśnie koszt tego, że w tym świecie ludzie nie są w stanie zobaczyć podstawowych rzeczy wokół nich. I to jest coś, co jest drogą ku przepaści. Tak się nie da. Nie ma takiej możliwości. Zwłaszcza w sytuacji, kiedy zmieniamy klimat, są klęski żywiołowe i żywność się staje coraz droższa, no dlatego, że zbiory są coraz mniejsze, ale również dlatego, że liczba ludności na świecie rośnie i tego się nie da kontynuować. To musi runąć. To prawdopodobnie runie nagle, w sposób niespodziewany. No tutaj trzeba powiedzieć o czymś takim, że świat zachodni jest światem zadłużonym, generującym dług, opartym na jakiejś wirtualnej gospodarce w zasadzie, gdzie są rzeczy wytwarzane w Chinach, powiedzmy, wszystko się eksportuje, to znaczy eksportuje się przemysł, miejsca pracy tak zwane. I to tworzy gospodarkę, która nie ma żadnego oparcia w ogóle w świecie materialnym, jakimkolwiek.
Ilość na przykład, ja nie mówię tutaj o długu federalnym amerykańskim, ale jakby dodać do tego ich obligacje, jakie są emitowane i dolary, czyli całą tą makulaturę podliczyć łącznie, to ktoś kiedyś zadał sobie taki wysiłek i wyszło, że to przekracza PKB całego świata siedmio-ośmiokrotnie. Więc to jest coś w sytuacji, kiedy te procesy narastają, ten dług rośnie o parędziesiąt procent rocznie, to tak się nie da w nieskończoność. To się musi załamać. Nie ma innej możliwości. Każdy sensowny podręcznik ekonomii mówi o tym, że tak się nie da. Gdyby było inaczej, gdyby drukowanie pieniędzy miało cokolwiek załatwiać, to mocarstwem gospodarczym wiodącym na świecie byłoby Zimbabwe. Tak to już jest niestety. I to jest też rzecz, której ludzie w takim kształcie świata, w jakim on istnieje w tej chwili, nie widzą. Oni nie widzą, że świat stoi nad przepaścią. To, że trzeci świat ogarnięty jest falą fermentu, płonie Bliski Wschód i tak dalej, to też wynika z tego, że to akurat się dobrze, że tak powiem, zgrywa z wzrostem cen żywności. I różnego rodzaju procesy kryzysowe ogarniają nasz świat, a ludzkość nie jest w stanie zobaczyć, z czego to się bierze tak naprawdę. Bo to nie chodzi o pieniądze. To nie jest tak, że to jest kryzys finansowy, bo to nie pieniądze są źródłem problemu. One są skutkiem tego, że po prostu stworzyliśmy cywilizację, która w ogóle nie działa. I ona się załamie. To jest prosta logika mówi o tym, że w momencie, kiedy narastają procesy jakieś kryzysowe, a nikt ich nie widzi, w związku z tym nikt nic nie robi, żeby je powstrzymać, no to to się skończy, to się musi skończyć załamaniem. Ja nie widzę innej możliwości. I na razie jest tak, że patologia naszego świata, na przykład niewidzenie pewnych rzeczy, prawdy o świecie, w sensie powiązań ludzkości z kosmosem, takie informacje są wokół nas, ale my ich nie widzimy, to znaczy ludzie ich na ogół nie widzą. Że to świadczy o tym, że jest to chybiony model świata, ale to do ludzi na razie jeszcze nie dociera. Natomiast dotrze w momencie, kiedy ten świat się zacznie załamywać. Wtedy ludzie zaczną się zastanawiać nad tym, czym ten świat jest i że on jest czymś innym, niż im się wydawało do tej pory. I innymi słowy, transformacja jest rzeczą nieuchronną. I wydaje mi się, że ludzkość czeka w najbliższym czasie zwrot z jakim jeszcze nigdy w swojej historii nie miała do czynienia.
Zachodnia cywilizacja, zresztą każda cywilizacja na tej naszej planecie ma swoje pewnego typu rozwiązania, tak? Czyli upuszczanie tej pary z gwizdka i to zazwyczaj jest upuszczanie poprzez jakieś tam akcje militarne, zbrojne, wojny i tego typu rzeczy, gdzie może wyginąć połowa ludzkości danego obszaru i wtedy się robi troszeczkę spokojniej, tak? Jakby podkreśla się wszystko i od nowej kreski się zaczyna od nowa. Jak to może wyglądać w tym momencie?
Może tak było w przeszłości, natomiast w tej chwili już zabrnęliśmy tak daleko, że jest to system tak bardzo niestabilny, że każdy bodziec tego rodzaju nieoczekiwany może to wszystko zburzyć. Wystarczy wspomnieć o tym, że prosty przykład. Kilka miesięcy temu amerykański Bank Federalny, czyli Fed, ogłosił zmniejszenie dodrukowywania z pieniędzy z 85 miliardów dolarów do 75 miliardów miesięcznie i samo to wywołało wielki wstrząs na świecie, na tak zwanych rynkach wschodzących. Złotówka dużo nie straciła, było to w granicach w zasadzie różnicy między ceną kupna i sprzedaży walut, ale w wielu krajach, od Turcji przez Indię po RPA, Brazylię, Argentynę, był bardzo duży wstrząs i to świadczy o tym, jak bardzo niestabilny jest to już system. I świat zachodni nie może sobie pozwolić na żadną poważną wojnę, bo go na nią już nie stać. To znaczy, mimo drukowania olbrzymich ilości na przykład pieniędzy w Stanach Zjednoczonych, bezrobocie jest w dalszym ciągu bardzo duże. Ono jest o wiele większe niż to przyznają oficjalne statystyki. I wystarczyłoby w tej chwili, to nie jest tylko moja opinia, wystarczyłoby w tej chwili wstrząsnąć cenami gazu i ropy naftowej, żeby ten cały system zaczął się walić prawdopodobnie. I być może jest to w ogóle jeden z elementów gry, jaką Rosja próbuje prowadzić z Zachodem. W każdym razie jesteśmy już w tej chwili w takiej fazie, że dużo nie trzeba, żeby to się wszystko zaczęło sypać. Po prostu minęło 5 lat od tak zwanego początku kryzysu na Zachodzie, a nic się nie poprawiło, wręcz przeciwnie, wiele wskaźników się znacznie pogorszyło. Bezrobocie rośnie generalnie w Europie i to świadczy o tym, że ten świat zachodni, on już nie ma pola manewru i to już jest perspektywa bliska, jak to się zacznie załamywać. Ja to tak widzę.
Wydaje mi się, że ludzkość dochodzi do takiego momentu, gdzie Żeby zrozumieć funkcjonowanie świata, trzeba po prostu pojąć cały ten świat. Pytanie moje jest następujące. Czy istnieją jakieś przesłanki, że być może jakieś inne cywilizacje z kosmosu potrafią nam w tym pomóc, potrafią nam zaimplementować taką wiedzę, czy taką możliwość zrozumienia tego świata, żebyśmy sami przejrzeli na oczy, czy jednak musi to od nas ze środka wyjść, z każdego człowieka osobna?
Głównym problemem naszego świata, głównym ograniczeniem, źródłem ograniczeń jest kultura, czyli pewna wizja świata, jaka jest powielana, w ramach której, tak jak on powiedział, że jeden z naukowców uważa, że nie ma nic takiego, o czym by on nie wiedział i że już się nic nie da odkryć. No to z takim myśleniem to się donikąd nie da dojść, ale to nie wynika z braku inteligencji po stronie, powiedzmy, ludzi, czy z braku wiedzy. To wszystko jest, tylko wynika z tego, co ogólnie nazywamy kulturą. Na przykład to, że pokażemy ludziom na ulicy, powiedzmy, obraz średniowieczny, na którym jest UFO, Matka Boska, a w tle dysk unoszący się. Jest to obraz średniowieczny. Oni to zignorują, do nich to nie doszło, nie będzie miało żadnego wpływu. I to jest właśnie ograniczenie kulturowe. I generalnie obcy, to co oni zapowiadają, to jest strategia szoku kulturowego przez załamanie naszego świata i to spowoduje obalenie tej kultury i otworzy nas na możliwości w ogóle rozwoju. To jest cała olbrzymia strategia przygotowana i zdaniem wielu źródeł tych, powiedzmy, pozaziemskich, jest to największa tego rodzaju operacja, jaka w ogóle w historii ludzkości była prowadzona. I zapowiadane jest wywrócenie naszego świata w ogóle do góry nogami.
Istnieje wiele, może nie przekazów, ale chociażby takich wypowiedzi jasnowidzących jak Klimuszko, jak Ossowiecki, osób z naszego kręgu kulturowego, z naszej rodzimej ziemi, które mówią, że Polska jakąś tam ważną rolę odegra w tym przełomie, że będzie przełom oczywiście, że będzie coś się stanie, tak? I Polska odegra w tym jakąś dużą, ważną rolę. Jak pan to widzi?
Coraz bardziej mi to pasuje do tego, co się dzieje, dlatego że szczerze mówiąc, tu trzeba powiedzieć, że mowa jest o tym źródłach polskich, tak jak, znaczy o tym mówili ludzie tacy jak powiedzmy Ossowiecki, zdaje się, że siostra Faustyna Kowalska, taka prorokini, że tak powiem.
I kilka innych osób. Natomiast to, co jest istotne, to to, że tego rodzaju przekazy o szczególnej roli Polski, jakby świetlanej roli Polski, wiodącej roli Polski w tych przemianach, to, że one padają również z ważnych źródeł niepolskich. To znaczy siostra Łucja, która, ta z Fatimy, która przekazała nie tylko obraz widzenia w Fatimie, ale ona w zasadzie do końca swojego życia miała jakieś przekazy. Ona utrzymywała, że ona przez całe życie odbiera jakieś informacje. I ona jest autorką też opisu takiego dotyczącego świetlanej roli Polski, dosyć obszernego. O tym też mówił na przykład ojciec Pio i kilka innych osób o jakichś takich wybitnych zdolnościach. I to, co jest ciekawe, to jest to, że te wszystkie te przekazy, one w zasadzie mówią o czymś bardzo podobnym. To znaczy tam jest nacisk na to, że na przykład Polska będzie wzorcem odnośnie oświaty, edukacji świata w ogóle. Ja wiem, że to się może wydać dziwne,
Na dzień dzisiejszy tak.
ale jednak jakby się bliżej przyjrzeć, to jednak aż takie dziwne nie jest, dlatego że Polska w rankingach edukacyjnych awansuje bardzo szybko. Bardzo szybko, powiedzmy w ciągu ostatnich, w jednym z rankingów, ja nie pamiętam w tej chwili nazwy tego rankingu, w ciągu 2 lat przeskoczyła z 14 na 10 miejsce na świecie na przykład. Jest to bardzo dużo. My jesteśmy, wyprzedzamy wszystkich naszych sąsiadów generalnie, nie mówiąc już o Stanach Zjednoczonych, które zostają w ogóle daleko z tyłu. Jesteśmy, jeśli chodzi na przykład o edukację, jesteśmy na 5. miejscu w Europie. Więc Polska się szybko pnie do góry i Polska ma szansę być takim wzorcem, dlatego że znaczy wydaje się to już coraz bardziej prawdopodobne. Tak jak ogólnie w ciągu ostatnich 5 lat tak zwanych kryzysowych w Unii produkcja przemysłowa spadła o 7,2%, znacznie spadła i nadal spada, no to w Polsce mamy do czynienia w ogóle z ewenementem na skalę światową, dlatego że u nas wzrosła o 21% w tym samym czasie. Jest to jedyny tego rodzaju przypadek w Europie w zasadzie. I Polska się szybko pnie do góry. Może narzekamy, że nie zawsze jesteśmy w stanie wykorzystać fundusze unijne, ale jednak na przykład ludzie, którzy mieszkają, Polacy, którzy mieszkają za granicą, których ja znam, i oni pojawiają się w Polsce raz na kilka lat, to oni widzą bardzo duże zmiany w Polsce. I jest to, wydaje mi się, prawdopodobne, że Polska może być wzorcem, dlatego że no, drugim biegunem tego to są kraje takie jak powiedzmy Francja, Hiszpania, Włochy, które się staczają w błyskawicznym tempie. To musimy o tym pamiętać i na tym tle Polska wygląda bardzo ciekawie.
To jakby mogła wyglądać ta rola Polski? Jakby chociażby właśnie w tym kontekście edukacyjnym mogło to wyglądać?
No, problemem jest głównie to, że te ograniczenia naszego świata, na przykład to, że są rzeczy wokół nas, na przykład jakieś ślady z odległej przeszłości ludzkości, które są niewytłumaczalne, które nauka ignoruje na przykład. To, że ludzie tego nie widzą, to w dużej mierze wynika to z tego, że taki model upowszechnia oświata, edukacja. To znaczy na przykład mamy do czynienia z tym, to są rzeczy bardzo proste, ale bardzo trudno zauważalne dla ludzi. Mianowicie na przykład to, że, czy zwłaszcza to, że szkoła koduje taki wzorzec na przykład, że na określone pytania są zakodowane, czy uczeń ma sobie zapamiętać określone odpowiedzi. To znaczy ma sięgnąć gdzieś tam w zakamarki pamięci i wydobyć odpowiednią odpowiedź, jaka została mu zakodowana. To jest z gruntu chore. To powinno być zupełnie odwrotne. Szkoła nie powinna uczyć, co uczeń ma myśleć w ogóle. W ogóle powinna się trzymać od tego jak najdalej. Powinna uczyć zdolności do myślenia, uczyć tego, jak ma myśleć, a nie co ma myśleć. Nie powinna kodować żadnych ustalonych odpowiedzi. Generalnie dzieci mają tą cechę, no, piękną, powiedzmy, charakterystyczną cechą dzieci. Jest to, że zdolność do fascynacji tym, co je otacza. Szkoła to niszczy bardzo skutecznie. I ja zawsze uważałem, jeszcze jak chodziłem do szkoły, że szkoła ogłupia generalnie.
Ale czy nie jest tak właśnie, że ten system edukacji, który jest jednak takim, powiedzmy sobie szczerze, XIX-wiecznym systemem, bo wtedy zapoczątkowały, to były pierwsze lata edukacji, czy nie jest on specjalnie stworzony po to, żeby utrzymywać niewolników w niewiedzy?
Tak. Na pewno w dużej części tak, ale tutaj problem mamy z tym, że też jednym ze źródeł tego, że nasz świat stoi w miejscu albo wręcz się cofa, jest to, że nikt ludzi do przyjmowania takiego czy innego modelu nie zmusza. Oni po prostu żyją w demokracji, w której tak naprawdę nie mogą partycypować. Nie mogą, po prostu nie, bo tego nie widzą w ogóle, co jest. I no tak, przecież jeśli na przykład w ostatnich latach prezydent Obama w Stanach Zjednoczonych w ramach pobudzania gospodarki, czyli marnowania pieniędzy, zainicjował program inwestowania w edukację. To znaczy ten program polegał na tym, że remontowano na przykład budynki szkolne, ale o tym, żeby zmienić cele, zasady samej oświaty, która w Stanach Zjednoczonych się stacza w alarmującym tempie, to o tym słowa nie ma. Dlatego, nie dlatego, żeby Obama nie chciał tego zrobić, tylko dlatego, że jemu to nie jest potrzebne w ogóle do tego. Nikomu z polityków nie jest potrzebne do tego, żeby mieli oświeconych wyborców. I to jest ten problem. Problem polega na tym, że ludzie sami muszą wziąć niestety sprawę w swoje ręce i zobaczyć to, czego nie widzą, zobaczyć ten problem. Politycy tego za nich niestety nie zrobią. No tak to już jest.
Tak, istnieje takie nawet powiedzenie, że nie ma czegoś takiego jak amerykański naukowiec, tak, że chcąc porozmawiać z amerykańskim naukowcem, to trzeba wiedzieć, że on się nazywa Kaziński, Kazubski, Nowakowski, a w Dolinie Krzemowej łatwiej się jest dogadać po polsku niż po angielsku.
Niestety, ja powiem może rzecz, może za odważną, może nie powinienem tego mówić, ale powiem to. Model amerykański jest skrajnym przypadkiem tego, czego nasza cywilizacja nie powinna robić. Jest to model społeczeństwa opartego na pozbawionego elit w ogóle. On wyewoluował w ten sposób, że tam nie ma elit i społeczeństwo jest manipulowalne w 100% i to jest niestety coś, co za wszelką cenę trzeba zatrzymać. Nie ma możliwości, żeby ludzkość wyszła w kosmos, osiągnęła wyższy stopień z tego rodzaju patologiami. To musi zostać zatrzymane za wszelką cenę.
Czyli przyszłość, mimo że nastąpi według Pana jakiś kolaps, jakieś przesilenie i jakiś odwrót od tego kierunku, w którym teraz idziemy, jednak miejmy nadzieję, że po tym okresie nastąpi okres rozwoju i normalnej chyba drogi już w rozwoju ludzkości.
Tak, dlatego że w momencie, kiedy ograniczeniem jest kultura, no to kultura w odróżnieniu powiedzmy od, nie wiem, materialnej infrastruktury, tego co jest wokół nas, jest rzeczą, którą można zmienić stosunkowo łatwo. Tylko trzeba wiedzieć, jak to zrobić. To tak jakby ludziom, jakby się przenieść powiedzmy, nie wiem, do XIII wieku i porozmawiać z ludźmi na temat tego, że ich świat mógłby wyglądać zupełnie inaczej. Oni by w ogóle tego nie pojęli, bo nie wiedzieliby, o czym mowa w ogóle. Ale jednak przyszedł renesans, odrodzenie i ten świat się przewrócił do góry nogami, bardzo szybko wszedł na ścieżkę rozwoju. I to jest to, co trzeba zrobić. Zresztą jak są, tu mamy ciekawy wątek, mianowicie taki, że zapowiedzi na przykład obcych cywilizacji dotyczące transformacji przyszłości naszego świata, one się nakładają na zapowiedzi religijne o charakterze apokaliptycznym, na przykład w objawieniach. I w jednych i w drugich źródłach mamy do czynienia z takimi samymi zapowiedziami, tego samego. I tam dosłownie padają sformułowania takie, że po obaleniu fundamentów tego świata, który jest, nadejdzie epoka renesansu, z jakim ludzkość jeszcze nigdy nie miała, duchowego renesansu, z jakim ludzkość nigdy jeszcze nie miała do czynienia.
Ten renesans się ma składać z różnych procesów, zupełnie nowej oświaty opartej na nowych podstawach, z odkrycia prawdy o historii ludzkości, o początku ludzkości, o prawach rozwoju obowiązujących w kosmosie wobec cywilizacji, różnych rzeczy, ale generalnie wydaje mi się, że to już jest nie do zatrzymania. Argument, który do mnie trafia najbardziej, który każe mi uznać, że zgodnie z zapowiedziami różnymi z góry, powiedzmy, że nasz świat musi przejść gruntowne przewartościowanie. Argument jest bardzo prosty, on jest logiczny i w sumie wręcz naukowy chyba. To znaczy taki, że zakładając, że życie we wszechświecie w ogóle istnieje i że są różne cywilizacje, być może niektóre cywilizacje wykazują tendencję do stagnacji, niektóre wykazują tendencje destrukcyjne, niektóre wykazują tendencję, zdolność do rozwoju. I na dłuższą metę, jakby się takiemu eksperymentowi przyjrzeć kosmicznemu w jakimś przyspieszonym tempie, to byśmy zobaczyli, że tak czy inaczej po pewnym czasie odgrywają rolę tylko te cywilizacje, które mają nacisk na rozwój, które są w stanie się rozwijać. To znaczy, że jeśli we wszechświecie życie i cywilizacje różne istnieją, to musi istnieć prawo rozwoju nadrzędne, jako nadrzędne prawo. I my po prostu, jeśli tak jest, to my musimy się po prostu do tego dostosować. Nie ma możliwości, żeby tego rodzaju chybiony eksperyment, jaki ludzkość w tej chwili reprezentuje, żeby on się mógł upowszechniać. Musi istnieć nadrzędne prawo rozwoju wszechświata. Ja to tak widzę i wydaje mi się, że to, co się na Ziemi dzieje, czy będzie działo, to będzie wyrazem właśnie takiego ogólnego nadrzędnego prawa. Według niektórych boskiego prawa, nie wiem, prawa światła, różnie to można sobie nazywać, ale wydaje mi się, że to jest nie do zatrzymania już.
Ale nie mówimy tutaj o rozwoju technologicznym, tylko o rozwoju osobowości, rozwoju duchowym.
Wszystkie te aspekty są ze sobą związane, dlatego że widzimy, że najlepszym przykładem jest właśnie nasz świat. To, że mamy stagnację, jak stagnacja następuje, to ona się pojawia na wszystkich polach. To znaczy, no, co prawda Trzecia Rzesza na przykład reprezentowała bardzo dużą zdolność do rozwoju nauki i techniki, a niekoniecznie duchowego. Ale generalnie plan, jaki jest wobec Ziemi realizowany, on kładzie duży nacisk na to, żeby na duchowość, dlatego że no, prawdziwego rozwoju takiego długoterminowego i w miarę jakiegoś takiego obejmującego całą ludzkość, to trudno sobie wyobrazić bez tego w ogóle.
Dziękuję serdecznie w takim razie za rozmowę. Ja mam nadzieję, że Państwo w końcu Może nie w końcu, bo nasi widzowie na pewno nie mają z tym problemów, ale myślę, że ludzkość zacznie sobie zadawać pytania, skąd jesteśmy, co tutaj robimy i rzeczywiście jaka jest nasza przyszłość. To są chyba trzy najważniejsze pytania, które powinien sobie każdy człowiek może sobie zadać.
Które ludzkość może sobie w ogóle zadać, tak.
Tak. Dziękuję serdecznie za spotkanie. Dziękuję Państwu. Do widzenia.
Ja również dziękuję.